Zadanie z fizyki jądrowej. Tutaj mamy, to jest kolejne zadanie z informatora do egzaminu eksternistycznego. I tutaj mamy takie polecenie. Reakcja rozszczepienia jądra uranu poprawnie opisuje schemat. Wiemy, że w takich reakcjach jądrowych zachodzi taka sytuacja, wtedy kiedy ta reakcja jest poprawnie zapisana, że suma tych liczb u góry po lewej stronie musi być równa sumie tych liczb u góry po prawej stronie. Jak mamy tu na dole te liczby, to taka sama zależność. Tutaj suma tych liczb na dole musi być równa sumie tych wszystkich liczb na dole po prawej stronie. Z tym, że jak mamy tutaj dwójki, jakąś ilość większą tych cząsteczek, to musimy tę liczbę wymnożyć wtedy razy tą ilość, czyli tutaj razy 2, czyli tu górna będzie 2, dolna będzie 0, tu górna będzie 3, dolna by była 0, bo mnożymy razy 3 i górną, i dolną, jeżeli są trzy takie neutrony tutaj w tej reakcji. No i na przykład sprawdzimy sobie tak wyrywkowo, czy reakcja A jest poprawna. Tu mamy u góry 236, a na dole, znaczy nie, tutaj u góry po prawej, to będzie 233 i 2 to 235, więc tu będzie za mało. Nie będzie to równe sumie tutaj po lewej, więc ta odpowiedź A odpada. Sprawdźmy sobie na przykład odpowiedź D. Tutaj mamy tak, tu będzie u góry też 236, a tutaj będzie 232 i 3 to 235, więc też nie jest to równe 236, czyli odpada ta odpowiedź. Sprawdźmy sobie na przykład C. Tutaj mamy tak, 93 i 140 to jest 233 i jeszcze 3 to będzie 236, czyli zgadza się to z sumą tutaj po lewej i na dole patrzymy, tutaj jest suma 92, tutaj mamy 80 i 12 to jest już 92, ale tutaj będzie 0 na dole, więc się zgadza ta odpowiedź C. Jeszcze wykluczmy, czy B będzie złą odpowiedzią, tak na wszelki wypadek. Tutaj mamy tak, 93 plus 141 to jest 234 i jeszcze 3 to będzie 237, czyli za dużo, bo miało być 236, więc pasuje tylko odpowiedź C.